Cześć, tu Damian z kanału Arka Jordan. W obecnych czasach okrzyki wydawane przez zawodników w czasie trwania meczów nie są niczym nadzwyczajnym. Niektórzy gracze, jak choćby nasza Iga Świątek, wcale ich nie potrzebują, aby sięgać po najwyższe trofea. Inni z kolei, jak na przykład Wiktoria Azarenka czy emerytowana już Maria Szarapowa, nie wyobrażają sobie gry bez ich udziału. Aby dać Ci obraz omawianej sytuacji, przysłuchaj się dźwiękom dochodzącym w trakcie bezpośredniego starcia obu pań.
Go for a bigger first serve.
W związku z tym warto jest sobie zadać pytanie, dlaczego zawodnicy krzyczą na korcie oraz czy w jakikolwiek sposób okrzyki te wpływają zarówno na grającego, jak i na jego przeciwnika. Zacznijmy od tego drugiego. Krzyk po drugiej stronie kortu w pewien sposób rozprasza zawodnika i nie ma co do tego żadnych wątpliwości. Badania przeprowadzone na Uniwersytecie Hawaii wykazały to dość wyraźnie. Grupa osób miała za zadanie na podstawie materiału wideo stwierdzić, czy zagrana piłka przez tenisistę powędruje w lewą lub w prawą stronę. W drugim zadaniu badani robili dokładnie to samo, jednak materiałowi towarzyszyły charakterystyczne odgłosy wydawane przez graczy. Okazało się, że badani reagowali o około trzydzieści milisekund wolniej i popełniali więcej błędów, gdy na nagraniu pojawiały się odgłosy zawodników. W takiej sytuacji przy serwisie z prędkością stu osiemdziesięciu kilometrów na godzinę zawodnik zareaguje, gdy piłka przemieści się o półtora metra dalej niż w wypadku tak zwanego cichego serwisu, a to stanowi już całkiem istotną różnicę. Drugą bardzo ważną kwestią jest fakt, że odgłosy wydawane przez gracza utrudniają poprawną ocenę piłki. Jedną ze składowych poprawnej oceny piłki jest dźwięk, jaki wydaje ona stykając się z rakietą. Odgłosy zawodnika skutecznie to zagłuszają, co może skutkować gorszą oceną piłki i późniejszą reakcją. Martina Navratilova, legenda żeńskiego tenisa, która współpracowała z Agnieszką Radwańską, uważa krzyki zawodników za zwykłe oszustwo. Czy ma ona rację? Szarapowa w meczu z Sereną Williams krzyczy mniej więcej do momentu, kiedy piłka odbije się po stronie przeciwniczki. Co jednak dzieje się, gdy Rosjanka popełni błąd? Krzyk kończy się w momencie trafienia piłki w siatkę. Ocenę tej sytuacji pozostawiam Tobie. W jaki sposób krzyk działa na grającego? Otóż okazuje się, że krzyk może wpływać korzystnie na szybkość piłki zagrywanej przez zawodnika. Naukowcy z Uniwersytetu w Nebrasce przebadali dziesięć ochotników pod kątem szybkości zagrywanych piłek w sytuacji, kiedy krzyczą oraz wówczas, kiedy nie wydają z siebie żadnych dźwięków. Okazało się, że krzycząc, zawodnicy byli w stanie wygenerować piłki szybsze o trzy przecinek osiem dziesiątych procent w stosunku do tych poprzednich. Co więcej, okazało się, że odbyło się to bez dodatkowego kosztu fizjologicznego, ponieważ ich zużycie tlenu nie zwiększyło się.
Domniema się, że głęboki wdech pomaga ustabilizować kręgosłup, a wydech i powietrze pod ciśnieniem sprawiają, że przez mocniej napięte tkanki energia jest transferowana efektywniej od nóg po samą rakietę. Innym wytłumaczeniem może być efekt autosugestii, który sprawia, że zawodnik przekonany, że okrzyk wzmocni jego zagranie, podświadomie jest w stanie wykrzesać z siebie dodatkowe pokłady energii. Kolejny argument ma podłoże bardziej psychologiczne. Okrzyk może wzmagać pewność siebie grającego i pomóc mu w poprawnym oddychaniu. Od strony fizjologicznej, naturalną reakcją naszego ciała na zderzenie z obiektem, w tym wypadku rakiety z piłką, jest tendencja do spinania mięśni i wstrzymywania oddechu. Ma to spory sens z punktu widzenia przetrwania, ponieważ biorąc udział w wypadku, napięte mięśnie będą absorbować energię w celu ochrony organów wewnętrznych. W tenisie jednak powinniśmy robić coś dokładnie odwrotnego, a to wymaga czasu i świadomej nauki. Technika, aby była skuteczna jak najbardziej, narzuca aktywność pewnych mięśni w określonej kolejności. Napinając je wszystkie naraz, będziemy się temu przeciwstawiać. Wydech, tudzież krzyk, w momencie uderzenia piłki umożliwi lepsze rozluźnienie mięśni i wspomoże zawodnika w kontroli oddechu. Oddech jest niezbędny dla utrzymania maksymalnej sprawności i opóźnienia spadku efektywności gracza. Spójrzmy na inne sporty, takie jak sztuki walki, rzut dyskiem, rzut kulą i tym podobne. Zawodnicy świadomie lub nie korzystają z mocy dźwięku, więc dlaczego tenisiści nie mogliby? Poza tym wszystkim pojawia się kwestia etyki. Czy takie zachowanie powinno być piętnowane, czy też nie? Wszystko zdaje się sprowadzać jak zwykle do zdrowego rozsądku. Jeżeli komuś to pomaga, to dlaczego nie? Z drugiej jednak strony krzyk Szarapowej zmierzono na ponad sto decybeli, co odpowiada mniej więcej głośności startowania odrzutowca z odległości trzystu metrów, motocykla bez tłumika czy helikoptera na wysokości około trzydziestu metrów. Wydech w trakcie zagrania wydaje się nieść sporo korzyści. Osobiście nie jestem fanem wielkich krzyków, ale każdy z nas powinien rozważyć ciche wydychanie powietrza podczas tenisowych zmagań. A ty, co o tym sądzisz? Na koniec tego odcinka szybki konkurs. Do wygrania jest moja książka w pakiecie V I P o wartości sto czterdzieści siedem złotych, który zawiera analizę wybranego przez ciebie uderzenia, bonusowy rozdział oraz dostęp do kursu Rytuał Mistrza. Aby wziąć udział, musisz być subskrybentem mojego kanału i podać w komentarzu poprawną odpowiedź na pytanie, które brzmi: czyje krzyki meczowe przedstawione są w kolejnym materiale? Są to cztery profesjonalni tenisiści lub tenisistki. Jako podpowiedź powiem tylko, że jeden z nich pojawił się w tym odcinku. To wszystko z mojej strony. Ave Arka.